Pierwszy fortepian skonstruowany przez Arnolda I powstał w małym warsztacie przy Alei Józefiny w 1878 roku. I od tego czasu datuje się założenie fabryki Arnolda Fibigera. Pierwszy fortepian wzbudził sensację, bo dotychczas na terenie Polski, a zwłaszcza na terenie Kalisza, gdzie było dużo firm, ale to były maleńkie manufaktury, a Arnold z rozmachem zaczął swoją fabrykę. I od tego czasu w zasadzie datuje się założenie fabryki Arnolda Fibigera, która była największą do 1939 roku, czyli do wybuchu wojny, największą fabryką fortepianów i pianin w Polsce.